Do wykonania naszej niezwykłej galaktyki będziemy potrzebować stropianowe elementy, sznurek, pędzelki, patyk i farby. Zaczynamy od pomalowania naszej kuli na wybrany kolor. Ja wybrałam niebieski i czerwony. Pora na księżyc, który pomalowałam na szaro. Wydaje mi się, że dodam do niego odrobinę brokatu. Widzicie, jak się mieni? Teraz wokół naszego patyka musimy zawiązać sznurek tak, aby móc dodać do niego nasze wiszące planety. Jak widzicie, dla urozmaicenia dodałam jeszcze koraliki. Gotowe! Tak prezentuje się nasza własna galaktyka.